Witam wszystkich z powrotem. Jestem Owen von Najdek czwarty i gramy drugi level w grze PacQuest trzy D. Tak jak mówiłem. Więc się przygotowuję właśnie na, na ten level, tylko że mnie teraz właśnie zginę. Wiedziałem. Tylko nie mam jeszcze trzy serduszka. Ach, spokojnie, spokojnie. A nie, cztery, dobra, dobra. Cofam słowa. Musimy zbierać te, jak się to nazywa? Święta, zazwyczaj się to je, tylko nie pamiętam, jak się to nazywa. O mój Boże, ile min. Zarąbiście. Tylko te są takie słabe. Chociaż są mądre, ale nie tak mądre jak ja. <laughs> Dużo tutaj ich jest, zauważyłem. No nie. Powiedzcie mi, <laughs> dlaczego ja tego zawsze o to zapomniałem tu w siedzie. Tej tarczy zasranej. Niepotrzebnie użyłem. A zabiję tego, żeby już go nie mieć z głowy. Wygrałem? Czy co? Aha, wygrałem, tak. Tak, wygrałem, więc do następnego odcinka skróci, komentujcie, łapkujcie, jeśli się podobało. I cześć, do następnego odcinka.